Dzisiaj chciałbym się podzielić z wami czymś, czym kiedyś podzielili się ze mną moi nauczyciele. Nic nie chcę w zamian za to, chcę, żebyście wykorzystali to, aby zmienić swoje życie. To podróż w głąb siebie. Jest to bardzo ważna podróż, dlatego że kiedy nasza świadoma ścieżka, nasze świadome działanie rozjeżdża się z tym, co w naszej duszy, w naszym sercu, w naszym wnętrzu, wtedy pojawiają się problemy, pojawia się wypalenie, pojawiają się depresje, pojawia się brak chęci działania. Kiedy te ścieżki się łączą, kiedy te ścieżki się wyrównują, wówczas pojawia się radość, pojawia się energia, pojawia się chęć działania, a wszechświat nam sprzyja. W opisie tego posta albo w bio e, znajdziecie link do podróży z bębnem, którą chciałbym Wam zaproponować, abyście odkryli to, o czym marzy Wasza dusza.